Koalicja już przedstawiła swoich kandydatów do rządu, który chce utworzyć Donald Tusk. Oczywiście w tym wypadku, jeśli Morawieckiemu to się nie uda. Oto Bartłomiej Sienkiewicz będzie ministrem kultury. No, uważam, że to stanowisko jak najbardziej dla niego. Oto jedna z jego wypowiedzi. Zresztą takich wypowiedzi można by znaleźć znacznie więcej. Oto co mówi Bartłomiej Sienkiewicz. Polskie inwestycje rozwojowe są niestety, jak to się górnolotnie nazywa i bardzo eufemistycznie, ich po prostu nie ma. To hu, du i kamieni kupa. No, ale tak poważnie, to wydaje mi się, że tego rodzaju tekst byłby przyjęty przez wiele placówek kulturalnych. Dajmy na to Teatr Stary w Krakowie, który lubuje się w tego rodzaju języku i scenach. A tu jeszcze raz Bartłomiej Sienkiewicz z profilu. No, ciekawy ma ten profil. Adam Bodnar ma zostać ministrem sprawiedliwości. Adam Bodnar jest Ukraińcem z pochodzenia i w czasie, kiedy był rzecznikiem praw obywatelskich, występował bardzo mocno za tym, żeby Ukraińcy, i to ci Ukraińcy, którzy niedawno właśnie przyjechali do Polski, żeby mogli brać udział w wyborach samorządowych i żeby mogli zostać wybierani do samorządów. Za tym optował Adam Bodnar. Zresztą, jeśli chodzi o Ukraińców, proponował, żeby oni mieli bardzo szybką ścieżkę uzyskania pełni praw obywatelskich w Polsce. Tekę ministra spraw zagranicznych ma objąć Radosław Sikorski, który publicznie wypowiedział się w ten sposób: miałem rację w sprawie robienia laski Amerykanom. I wypowiedział to wielokrotnie. Także to jest taka subtelność językowa, jak potrafi on połączyć taką delikatną erotykę z polityką. Brawo, brawo, panie Radosławie. A tutaj jeszcze na koniec jego zdjęcie. No widać na tym zdjęciu, że bardzo przejął się tak zwaną opcją niemiecką. Ministrem spraw wewnętrznych ma zostać Maciej Kierwiński, który powiedział, że Duda to jest tak jak Jaruzelski. Porównał Dudę do Jaruzelskiego. No teraz Duda ma szansę, żeby wykazać się, że jest podobny do Jaruzelskiego i 13 grudnia po prostu zaaresztować Kierwińskiego. Tam po drodze niech przejdzie przez jakąś ścieżkę, trzecią drogę, można powiedzieć, ścieżkę, gdzie go tam spałują i wszystko będzie ok. Po prostu Kierwiński dowie się, że ma rację i będzie zadowolony, a tam parę siniaków i niebieskie plecy to drobnostka. Ministrem edukacji ma zostać Barbara Nowacka.
Oj, to mądra osoba, inaczej mówiąc, mądra osoba.
Dzień Żołnierzy Wyklętych pani się kojarzy źle, bo jutro jest Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych.
Znając historię, szczególnie historię Polski Wschodniej, każdemu powinien się nie kojarzyć tak pięknie, jak próbują to zrobić teraz narodowcy.
A ministrem sportu ma zostać Sławomir Nitras. Tu w takiej bojowej pozycji. No proszę, no niech wyjdzie gdzieś na matę, niech powalczy, niech zobaczy, jak walczy. No ale na razie jego sportem było sprawdzanie to, co mają posłowie pod swoimi stolikami. To jest też sport.
A ja Państwu jeszcze coś pokażę na koniec. To jest miejsce pani poseł Zalewskiej. Nie, to jest poseł pani Marzeny Machałek. Tutaj widać tabliczkę. I to jest miejsce pani poseł Zalewskiej. Widać pani nawet zostawiły torby, mam nadzieję, że nie zginą. Ale zobaczcie, co jest pod siedzeniem. Pod siedzeniem jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11. O, i tutaj chyba też, nie pomylę się. Tak, jest 11 książek.